Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witajcie na moim kanale. W dzisiejszym dniu przychodzę do Was z mini haulem z dwóch sklepów i jest to PrettyLittleThing i Missguided. Wiecie jak to jest, siedzi się w domu, nudzi się, to się zamawia. Ja zamawiam coś cały czas. I zamówiłam też kilka rzeczy od nich. Parę udało mi się wyrwać na promocji. Jak ta tutaj perełka, którą mam z Missguided, polowałam na nią dość długo. Była na przecenie, dlatego właśnie ją kupiłam. Wyciągnę sobie wszystko, co ja tu mam. I już Wam pokazuję. Czego zaczniemy? Jest to przepiękna brzoskwiniowa sukienka. Jest naprawdę przepiękna, słuchajcie, z wycięciami. I ona była super tania. Ja zaraz Wam powiem, ona kosztowała jedynie sześć funtów. Naprawdę niedużo stosunkowo do tego, jak fajnie wygląda. Materiał nie jest cienki, ja go zaraz, ja ją zaraz przymierzę na siebie, więc sami ocenicie. Ale jak ją zobaczyłam na stronie, to mówię, jejkuś, na wakacje do opalonej skóry będzie wyglądać naprawdę pięknie. Ja ją już przymierzam i sami zobaczycie. Okej. Zobaczcie, piękna jest. Ja mam, ona jest w rozmiarze dziesięć. Nie wiem, czy ona nie jest lekko przyduża, przyluźna na mnie. Ale teraz się siedzi w domu i ja, więc za parę tygodni będę o kilka kilogramów cięższa, to naprawdę będzie dobra. Nie wiem, wydaje mi się, że jakbym wzięła rozmiar mniejszą, to by była za mała. Ta jest w rozmiarze dziesięć. Dobrze mówię? Tak. Jest ona w rozmiarze dziesięć. Ja, ja z reguły od nich wszystko mam w rozmiarze, jeśli chodzi o sukienki, mam w rozmiarze dziesięć. Nie jest za krótka, nie prześwitująca. Materiał dość gruby i te wycięcia, słuchajcie, one chyba mnie tak urzekły naprawdę. Ja mam teraz stanik taki większy, dlatego tego widać, ale no nie wiem, mi się naprawdę bardzo podoba. Nie wiem, czy ramionczka są regulowane. Nie, są jedyne, jedyna chyba, jedyny minus tej sukienki, że ramionczka nie są regulowane, wiecie, ja mam akurat dość mały biust, dlatego ja zawsze muszę sobie pociągać do góry i wiadomo, ktoś z większym biustem ma bardziej naciągnięty ten materiał. Ale nie wiem, ten kolor jest naprawdę, naprawdę przepiękny. I słuchajcie, to chyba jest mój najlepszy zakup, dlatego że ja widziałam te kurtki, to jest taka kurtka a la sukienka. Ja je widziałam na innych stronach, w innych sieciówkach i one były super drogie, a tutaj mi się udało, słuchajcie, to mi się udało kupić za piętnaście funtów. Identyczna u nich też w sklepie, identyczna jak ta, tylko troszkę jaśniejsza była chyba za trzydzieści pięć albo za czterdzieści pięć, a ta była właśnie na przecenie za piętnaście funtów. Ja jeszcze tego nie przymierzałam. Zaraz zobaczymy. Ja ją wzięłam w rozmiarze dwanaście, bo chciałam, żeby była taka właśnie większa. Nie chciałam, żeby była super ekstra dopasowana. I jest mega. Właśnie tak jak myślałam, że będzie wyglądać. Tu ma pasek, a więc można ją sobie przewiązać. Super jest naprawdę i ona mi się w ogóle widzi albo z jakąś spódniczką, albo właśnie ze shortami, albo cycle shortsami takimi dłuższymi w różnych kolorach, czy nawet też w czarnym. Nie wiem, co myślicie, ale jest naprawdę, naprawdę super. Jeans też fajny, gruby, lekko elastyczny jest. Kolor też super. Tak wygląda rozpięta.
Myślę, że jako sukienki to za bardzo jej nosić się nie da, bo chyba że może dla kogoś niższego, ja mam prawie metr siedemdziesiąt wzrostu, dlatego na mnie ona jest taka no za pupę, just about. Ale jak ktoś jest niższego wzrostu, to spokojnie mógłby taką sobie założyć jako sukienkę. No nie wiem, ja jestem mega zadowolona. Następna rzecz jest to koszulka oversize'owa. W pięknym różowym kolorze, jest to rozmiar large, czyli tak dwanaście czternaście na rozmiar U K. I ona jest taka jakby sprany ten różowy, ale on nie jest sprany, taki jakby znoszony, z nadrukiem. Z przodu, jak i również nadruk ma z tyłu. Ja wiecie co, ja naprawdę jestem zakochana w takich koszulkach ostatnio. Ja, ja cały czas noszę takie oversize, ja wiem, że teraz jest też moda na to, ale one są mega wygodne. I do właśnie jakichś shortów czy jeansów można sobie zawiązać supełek i naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Ja się w nią ubieram i się wam pokazuję. Okej, wracam z koszulką. Jeszcze teraz ja muszę was przeprosić, ponieważ podałam złą cenę. Ona kosztowała trzy funty, no więc przepraszam. Przepraszam, że podałam złą cenę, ale teraz właśnie spojrzałam. I tak, koszulka prezentuje się tak. Jest mega, mega duża, ale mi o to chodziło, dlatego że ja, tak jak powiedziałam, ja zazwyczaj takie koszulki noszę z psycho shortsami fajnymi, czarnymi, będzie wyglądać naprawdę fajnie. Ale również można ją sobie wsadzić w taki sposób i wygląda naprawdę super. Super jest taki, wiecie, ja mam taki właśnie styl luźny. Nie za bardzo lubię takie dopasowane rzeczy, może kiedyś, ale teraz jednak wolę tak, jest mi wygodniej. Można też ją sobie, teraz jakieś nowe wiązanie jest. Tak, tak widziałam na TikToku. Nie opanowałam jeszcze. Można sobie właśnie tutaj zrobić pętelek. Ona kosztowała piętnaście funtów, a więc no dość sporo, jeśli chodzi o koszulkę, ale, ale ten kolor i ten print właśnie z przodu i z tyłu mi się naprawdę spodobał. Dlatego się pokusiłam na nią. Zobaczcie, wygląda naprawdę super. Ja w sumie do niej kupiłam sobie spódniczkę. Coś ostatnio, słuchajcie, mam z tym różowym, non stop kupuję różowe rzeczy. Taka spódniczka dość cienka, elastyczna. Ona jest w rozmiarze dziesięć. Kosztowała pięć funtów, a więc stosunkowo niedużo, jeśli chodzi o tą sieciówkę. I właśnie wam zaraz pokażę, ją założę. Zobaczcie, spódniczka prezentuje się tak. Można ją sobie podciągnąć wyżej. Można ją opuścić trochę niżej. Nieprześwitująca, bardzo fajny, modny print. I mój właśnie zamysł był, żeby ją nosić, słuchajcie, z tą koszulką. Nie myślę, że wygląda całkiem fajnie. Jeszcze sobie zamówiłam e, różowe konwersy takie za kostkę. No właśnie, coś ostatnio z tym różowym mam. Myślę, że też będą fajnie z tym wszystkim wyglądać. Na wakacje, fajny taki luźny styl.
No też fajnie będzie wyglądać i z białym takim basicowym topem, i z czarnym, i z białą podkoszulką. Myślę, że można ją nosić na wiele różnych sposobów. No nie wiem, co sądzicie, mi się bardzo podoba. Chociaż pewnie jak ta koszulka jest tak puszczona, ją tak to troszkę tylko widać, też nie jest źle. Fajna spódniczka. Co dalej? Co ja tu jeszcze mam? Topik. To jest taki crop top. Ja go kupiłam głównie z myślą o high-waisted jeans, z wysokim stanem jeansach i tych Air Force'ach. One właśnie mają tutaj limonkowy znaczek Nike. I myślę, że to będzie super razem wyglądać. No zaraz zobaczymy, lecę się przebrać. I słuchajcie, topik prezentuje się tak, jest dość krótki, cienki, ale to nie szkodzi, bo i tak jest fajny. Kosztował tylko piątaka. Właśnie mi chodziło o taki top i o takie high-waisted jeans. Jeansy są z Primarka i one są z second handu. Pokazywałam je w moim haulu zakupowym second handu. Jak nie widzieliście, to zapraszam do oglądania. I właśnie ja sobie wymyśliłam, że będę nosić to z tymi oto Nike'ami. Myślę, że wygląda całkiem fajnie. Może troszkę za krótki, bo ja też aż tak krótkich nie lubię, ale mam, wiecie co, mam jeszcze spodnie z Topshopu, które mają jeszcze wyższy stan. Tego myślę, że coś się ogarnie. pięć funciaków i to jest rozmiar osiem chyba. Dobrze mówię? Rozmiar dziesięć. Nie wiem, czy wy lubicie takie kolory. Ja niekoniecznie, ale czasem można założyć coś innego i właśnie zestawić to z czymś w podobnym odcieniu i wygląda bardzo fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Zostały jeszcze mi tylko dwie sztuki. Pokażę wam najpierw, co mam z Missguided. Co tak bardzo chciałam kupić już dość dawno, ale jakoś cena mnie zawsze odstraszała tej bluzy. Jest to bluza z Playboya. To jest taka w sumie bluzo sukienka. Kosztowała ona trzydzieści pięć chyba. Gdzie jest cena tego? Okej, była bezcenna, nie ma ceny na invoice. Tak mi się wydaje, że trzydzieści pięć funtów. Ja wam jeszcze zrobię, przybitkę wam zrobię, to zobaczycie sobie. I podlinkuję też. trzydzieści pięć funtów i ona była chyba z pięćdziesięciu? Chyba z pięćdziesięciu przeceniona. To jest chyba z tej nowej kolekcji nawet Playboya. Ja ją mam w rozmiarze czternaście, bo ja chciałam, żeby ona była taka duża, duża. Już wam pokazuję. Jeszcze jej nawet nie otwierałam. Zastanawiałam się nad kolorem, czy wziąć białą, czy czarną. Wiecie, jednak biała też dość szybko się brudzi, ale jednak biała. Białą zawsze chciałam. Jeszcze ma, zobaczcie zabezpieczenie, tak jak mówię, jeszcze, jeszcze jej nie otwierałam i jest, jest mega, mega piękna jest ta bluza. Jest duża, ale tak jak mówię, o taką mi chodziło. Jeśli chodzi o jakość, to też, wiecie, oni mają akurat, jeśli chodzi o jakość, mają większość dobrych rzeczy. No piękna jest. Żebym sobie czarną kupiła, ale nie wiem. Zobaczę, jak tam mi się będzie nosić. I do niej zamówiłam sobie z PrettyLittleThing Spodenki. One kosztowały sześć funtów i to jest rozmiar dziesięć. One dość cieniutkie są, ale że ta bluza jest dość duża, obszerna, to, to będzie to, co trzeba zakryte. I to właśnie, zobaczcie, będzie super się prezentować, bo tutaj jest ten napis z tyłu, ale ja to zaraz na siebie założę i sami zobaczycie i ocenicie. No spodenki są dość cienkie, zobaczcie, widać. Ale tak jak mówię, no ta bluza jest dość długa, więc powinna zakryć. Okej, to przymierzam. Okej, i jestem z powrotem. Jestem, słuchajcie, mega zadowolona. Bluza jest taka, jaka chciałam, żeby była. Ona jest ogólnie sama w sobie oversize, dlatego jak ja wzięłam jeszcze ją w rozmiarze czternaście. To zobaczcie, te rękawy są naprawdę duże, ale mi właśnie o to chodziło, żeby ona taka była. Zobaczcie z tyłu. Mega jest naprawdę, tu ma znaczek, znaczek Playboya z przodu. I zobaczcie te spodenki. One są dość prześwitujące, jeśli chodzi o jakość, to, to kiepskie są. Naprawdę dużo widać, nie będę wam pokazywać, bo to niesmacznie wygląda. Ale tak jak mówię, z racji tego, że ta bluza jest tak duża, to wszystko jest zakryte i nic nie widać. Ale myślę, że te spodenki właśnie z tym napisem z tyłu wyglądają bardzo fajnie. Jeszcze z przodu zobaczcie, tak się to prezentuje. Nie wiem, ja jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona i się starałam, żeby jej nie ubrudzić od make-upu. Tak jak mówię, no białe to trzeba uważać. Okej, to by było na tyle. Ja jestem z zakupów zadowolona, nie wiem co wy myślicie, piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, jeżeli film wam się podobał, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Ja na pewno postaram się nagrać filmów jak ten czy podobnych dużo więcej. A jeżeli wy macie jakieś propozycje, chcielibyście zobaczyć różne rzeczy z różnych sieciówek, albo też chcielibyście zobaczyć rzeczy tutaj z tych brytyjskich sieciówek, żebym ja dla was je przetestowała czy poprzymierzała, to napiszcie w komentarzu, z jakiego sklepu, ja się postaram na pewno to dla was zamówić. A teraz będę się z wami żegnać i widzimy się wkrótce. Pa!